Witam. To, co będziesz oglądać, to jest wycinek ze streama, które robię od poniedziałku do piątku w godzinach wieczornych. Zapraszam. A teraz po prostu miłego oglądania. Rzeczy, co mi trzeba.
Wznośmy modły do wiecznego patrona naszego miasta.
Bo kuroli, kuroliszka raczej nie zabiłeś. Albo w sumie dwóch, bo potrzebuję dwa.
Tylko niezłomna wiara w moc tego znicza może nam przynieść zwycięstwo.
Podejdź bliżej. Oglądanie nic nie kosztuje. A jest co podziwiać. Masz przed sobą kolekcję słynnego maga Eramasa. Taka okazja trafia się raz na całe życie.
Jak zdobyłeś ten zbiór? Nie słyszałem jeszcze o czarodzieju, który chętnie rozstałby się ze swoimi rzeczami.
Eramasa nikt o zdanie nie pytał. Spalili go dwa tygodnie temu.
Dziwne, że te artefakty nie spłonęły razem z nim. Łowcy czarownic tak po prostu pozwolili ci na odsprzedaż?
A dlaczego mieliby nie pozwolić? To przecież zupełnie zwyczajne przedmioty o wartości czysto kolekcjonerskiej. Czyż nie?
Ty?
No dobrze, jak rozumiem, to nie są tak do końca zwykłe przedmioty.
Plotka głosi, że niektóre z nich są zaczarowanymi kluczami.
A wspomina może, gdzie znajduje się zamek, do którego owe klucze pasują?
Niestety nie. Gdybym znał wszystkie szczegóły, sam bym się posłużył tą kolekcją.
A gdzie mieszkał ten Eramas?
Miał piękną rezydencję na wschód od Oxenfurtu. Jako że drogo sprzedał swoją skórę, dom jest zdewastowany.
Pokaż mi swoje towary.
Co to są? Ale to są jakieś rzeczy do questa. Co może oznaczać, że mogą być przydatne. Kulki mi są niepotrzebne na razie. To, to się kiedyś przyda. To się kiedyś przyda. Ja mam coś dla ciebie. O, mógłbym ci opchnąć to. I ci opchnąć drabiny, co noszę w plecaku. <laughs> Coś czuję, że chcesz ze mną też zagrać w karty.
Porozmawiajmy na mniej kontrowersyjne tematy. Mam ochotę na partyjkę gwinta.
Ja tutaj jakiejś dobrej żadnej karty nie dostałem. Nie.
Znowu jest chuj, co mi zablokował, tak? I znowu nie będę mógł iść na, na ostatnią linię. Ty na pewno wylatujesz. I trebusz sobie wymienimy. Jak zwykle. Cyrilka leci pierwsza, żeby szpieg nie wyciągnął płotki. Bo to marnotrawstwo karty. Jeszcze ci dam pięć punkciczków. O, dostałem triskę. Tą chorą talię, co będzie wskrzeszał sobie de dekli. E, dobra, ty mnie tu przyblokowałeś. Jeżeli zrobię ci teraz tak, to ty się stwierdzisz, że się poddajesz. Dwa razy więcej punktów mam od ciebie. O proszę, nie. To ja sobie tego wezmę. Jest Yennefer, dobrze. Przeciwnik spasował. Git, ja mam tutaj dwóch tych, mam Yennefer. Jeszcze jakbym dostał drugiego mojego healera, to mam cztery karty. Nie dostałem healera. Ale mogę ściągnąć sobie jednego. Tego sobie ściągniemy i w sumie możemy go rzucić jeszcze... Nie, nie będę go teraz rzucał, bo jak go teraz rzucę, to on będzie miał, już ma trzech do healowania, a on ma tą chorą talię, co się healują jak wściekli. Dobra, tak na razie zostawimy. W pierwszej kolejności ja sobie healnę jednego. Tego mam do healnięcia, super. Jeszcze jednego ci dam. O, to się nawet dobrze składa.
pięć, ty masz gościa, co ma dziewięć. Czy ja mogę tak naprawdę wszystko rzucać? Bo jak rzuci pożogę, to pożoga mu go zeżre. A nie, a tu mi się dziesięć zrobiło. O, sześć, kurwasz. Tak, tego mogę rzucać bezproblemowo, tych trzech też. Tego nie będę rzucał, bo potrzebuję tą linię mieć w miarę dobrą i nie mam jej ulepszonej. W ogóle się nie przejmuję. Gościu już jest z- zmielony. Dwie karty sobie weźmiesz. Gratulacje. O, jeszcze jakiegoś bohatera dostał. Tym, tym. On musi jeszcze pamiętać, że musi ze mną wygrać jedną turę. Więc musi sobie zostawić jakąś przynajmniej jedną kartę. Czy tak zrobi? Nie wiadomo. No tak, tylko teraz jeżeli ja użyję tego, a on będzie miał czyste niebo, to jestem w dupie. To ja rzucę najpierw czyste niebo. Tego nie rzucę. Chociaż raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mi zostanie pięć punktów, jemu jedenaście. To nie, to jest bez sensu. To tyle. To był taki zagramy chwilę. To ja. Z cesarstwa Nilfgaardu to on ma na pasywce to, że jak jest remis, to on wygrywa. No i zajebiście.
Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Szkoda, że nie mogę zanieść jej do Triss.
Witaj po... To jak? Interesują?
Chcę z tobą się, chcę się odegrać, bo ty pewnie mi dasz jakąś kartę.
Porozmawiajmy na mniej kontrowersyjne tematy. Mam ochotę na partyjkę.
To mi się talia trafiła niezła. Chodzi Gir Giralt ze płotką. Zepsuje płotkę. Co za gnój. No masz kartę, ci dam za to. Jeszcze jedną ci dam. Tak, ja healować. Najlepiej healę sobie zostawię, jak on mi wyrzuci tych, to ja sobie zagram tu. Przeciwnik spasował, a mi brakuje kurwa jedenastu punktów do niego. Nie. Rozsądniej zamiast tracić tych będzie rzucenie tego, to on straci dużo. A tylko on mi nie wyrzucił żadnych tych, żadnych szpiegów. Nie za bardzo mam co healować. Jest pierwszy szpieg. Na razie go zostawimy. Jeszcze coś będziesz healował? Szpieg? A nie, nie. Ty szujo. O ty szujo. Jak stawiaj łuczników. Teraz stawiaj dużo łuczników. No.
Kart, nie? Czym z nim grać? To jest moja nadzieja teraz. To dobre się wylosowało, dobre się wylosowało. Tego ci ukradnę osiemnaście. Jaką mi kartę dasz? Coś ciekawego w domostwie? Trzymają w tych... O, nic nie trzymają w tych domach, nie wiem czemu. Przeszukaj rezydencję. To ta rezydencja jest tak daleko? Ohoho. O panie. Po coś tu byłem. Zniszczona rezydencja. Tak, ja tu byłem chyba po kota.
Jubilerowa cały spadek po mężu kapłanom oddała.
Szybko wysypał, gdzie się ukrywa.
Ale może mi ten quest da te yy, trochę poziomu, to, to będę mógł w końcu te bamboszki ubrać, nie?
Wiarygodne modły do potęgi wiecznego ognia, patrona naszego miasta.
Ach, starzeję się.
Tej zniszczonej rezydencji. Ale nie, ja tutaj bym chciał być w dzień, nie w nocy.
Rezydencja. Z tymi teleportami.
Dom jest kompletnie zniszczony, ale magiczny krąg wytrzymał. To mi wygląda na zamknięty portal. Może otwiera go jeden z przedmiotów należących do Eramasa. Ależ tu cuchnie. To smród starego sera. Wygląda na to, że Eramas był tyromantą.
Tak, i tu się jakoś schodziło.
Z czego Eramas robił ten cholerny ser? Lepiej uważać. Vesemir się uśmieje, jak mu opowiem, jak zmagałem się z serem. Dalej nie może mnie spotkać nic gorszego.
To, to może być? Ser. Po schodach.
Czy na dnie nic nie ma ciekawego? Chyba nie. Dobra, no to siup. Jaka ta woda jest przejrzysta. Jak żadna. Tu nie da się wyjść? Tu nie będzie trzeba z kimś walczyć. Ty gnoju, patrz, przykminiłem go. E, to był... E, też nie, trupojad. Mglak.
Muszę powiedzieć Lambertowi, że mglaki są odporne na smród starego sera.
To cenna informacja. Lambert będzie zadowolony z takiej informacji, na pewno. Figurkę byka jakąś podniosłem. Trzeba to dobrze przeszukać, bo w takich miejscach lubią się chować jakieś te schematy kota albo coś takiego. Więc warto jest to wszystko przeglądać. O, tam jakaś interakcja poważna jest. Tu nic nie ma. Tak. Do tego gówno, znaczy tego. Od Keiri trzeba będzie.
Iluzja.
Trzeba odpalić, ale moment, bo ja dobrze widziałem. Czy ja dobrze zwróciłem na to uwagę? Wyśmienita jaskółka. Wyśmienita jaskółka. Owoc taki będę musiał znaleźć, a to jest Witoral. Czy Witoral nie jest tu? Witoral to też jest jakiś taki dziwny.
To miejsce wygląda na skarbiec. Powinienem się tu rozejrzeć. Magiczna bariera nadal działa. Muszę znaleźć sposób, żeby ją wyłączyć. Powinienem użyć oka Nehaleni.
Co mogę z tym zrobić? A jak w to wejdę? A, nie mogę w to wejść. Złapał ty, jak prawie jak w Assassin's Creedzie. Jak ja mam to dezaktywować? Szybko biegnę do drugiego.
Wyłączyłem barierę. Jeśli ten miecz jest tak samo zabójczy jak sery Eramasa, to warto go wziąć. Chyba nazwę to ostrze Ementale. Świeże powietrze. Nareszcie.
Ta dźwignia? Czego była?
To ciekawe.
Gasi światło w okolicy?